Dzień dobry, cześć, witajcie w nowym filmie. Słuchajcie, co? Nie było filmu w poniedziałek? No, nie było. Tydzień temu? Tak, tydzień temu nie było. Eee, bo u nas panuje mm, sytuacja szpitalna, moi drodzy. Eee, wylądowaliśmy z Morisem na badania, znaczy wylądowaliśmy, no mówiłam wam, prawda, że mamy zaplanowane, chociaż em, miało być inaczej, a jednak musieli go znowu usypiać. No i już po prostu ja musiałam wszystkie plany odwołać tego dnia i, em, i zostać z nim, bo wiecie, jak to pies po narkozie to tak średnio. E, ale już dzisiaj jest ok. Wczoraj, ja to się jeszcze śmieję z niego, bo wiecie co, to jest taki typowy facet. Naprawdę, jak wygląda facet, który jest chory, po prostu trzydzieści siedem stopni i katar, a on, wiecie, jak z tych reklach, re, reklam takich, że on już nic nie może zrobić, nie? Trzeba mu chociażby, no wszystko, po prostu trzeba mu pod nosek em, poddawać, bo się świat wali, to tak samo Morris, mówię wam. Na początku rzeczywiście, jak mi go e, oddali, to rzeczywiście był taki, wiecie, no tumaniony, e, nieobecny, ale potem to już niby był taki, wiecie, tak siedział, miał głowę spuszczoną, oczy zamknięte, i, a na przykład jedna łapa była w górze. I tak typu, pogłaskasz? <laughs> Naprawdę, albo to, co on potrafi e, na takiego misia się przerobić, czyli siedzi i nagle podrzuca przednie łapy i tak daje brzuszek do miziania. Po prostu on uwielbia mizianie po brzuszku. E, także już potem to wykorzystywał, a ja siedziałam i po prostu calutki czas go drapałam, cały czas. Także e, <laughs> tak, miał jutro iść do fryzjera, pojutrze miał iść do fryzjera, ale mu odwołaliśmy, <laughs> o, siedzi tam na, na kanapie, odwołaliśmy mu, bo już nie chcemy mu, wiecie, za dużo takich emocji, na jeden tydzień to za dużo po prostu, nie? Więc za tydzień dopiero pójdzie, ale go wykąpałam, tak go brzydko wycięli do tych badań, on tam miał jakieś prześwietlenia robione i tak go brzydko wycięli, wiecie, bo tak tutaj ma z jednej strony taką dziurkę, tutaj ma tak pod łapką razem z tą jego firanką, to co on ma po bokach, to też mu tak wygolili, potem wam pokażę. E, I jeszcze brzuszek też tutaj ma taki wygolony. I tak niefajnie to wygląda. W ogóle pamiętam, jak kot nasz, Dakota, jak była, ona była sterylizowana, tak? Czy jakoś tam, wiecie? To też ją tak strasznie ją wycięli. Mówię wam, ona wyglądała okropnie. Morisowi to jeszcze szybko odrośnie. Ale kotu tak szybko włosy nie odrastają. I ona chodziła chyba, mówię wam, z dziesięć miesięcy. Ona miała cały bok po prostu, cały bok była taka łysa, to tak brzydko wyglądało, bo mój poprzedni kot tutaj na brzuszku miała i tak naprawdę to w ogóle nie było widać, a tutaj tej po prostu cały bok wygolili, ohydnie to wygląda. Eee, tak się na niego patrzę i tak w ogóle jestem ubrana, bo zaraz go zabieram na spacer. Jest taka piękna pogoda, słońce świeci już któryś dzień i jeszcze na razie ma tak być, yy, także się cieszę. e, I gdzieś pójdziemy po prostu pochodzić, nie? Słuchajcie, co bym wam tutaj chciała pokazać. Mam ym, zamówienie ze strony FitCookie U K.
E, przyszło do mnie i czekało, tak wyjęłam, to nie to, że jakaś tam wystawka, tylko wyjęłam, e, bo było oczywiście pięknie spakowane w paczce, ale dzisiaj zabierali e, kosze, także wyrzuciłam wcześniej i dlatego e, tak stoi, ale jeszcze się do tego nie dobierałam. Co ja tutaj wybrałam? Zawsze, o, to wszystko jest pozamykane. Zawsze chciałam to spróbować, to są takie, wiecie, niby zdrowsze jakieś alternatywy dla na przykład dżemu, czy jakiejś nutelli, chociaż ja nutelli nie, nie jem. To jest firma All Nutrition, wszystko jest z tej samej firmy i... A nie, tutaj jest jeszcze All Day In, ale to też jest to samo. E, jakoś zawsze, naprawdę już od dawna chciałam tego spróbować, a nigdy nie było mi dane, także zamówiłam w końcu. Co to jest? Już Wam mówię. Dżem z kawałkami jagód. Dżem mm, z kawałkami wiśni. Ja cię kręcę. To trzeba przecież popróbować. A co to jest najgorsze? Najgorsze jest to, że ja nie mam łyżeczki ani jednej czystej. Pierze się, jest zmywarka wstawiona, jakoś cicho tutaj jest. Przerosło mnie. Ale to trzeba przecież popróbować. Ojejku, ale pachnie, no normalnie wiśnią. Normalnie wiśnią. Ło, jakie duże. Jakby w takiej galaretce. Oho, jak widać. Mm, mm. Możemy... Mm. O nie, dobra, poczekajcie, bo tu widzę, mam jedną łyżkę. Umyję, będziemy próbować. Jest jedna łyżka. Jakie to jest dobre. Mm. O ja, to jest przepyszne. To jest po prostu przepyszne. Mm. Jaki zachwyt, ale widzicie to? Normalnie całe owoce. W takiej galaretce, ale bałam się, bo na przykład czasami te niby zdrowsze alternatywy takich dżemów są takie sztuczne w smaku. Mm, to nie jest. Ale ta galaretka jest taka gęsta. Dosłownie, sama galaretka, to w czym pływają owoce, jest bardzo gęsta. No i do tego właśnie coś w stylu, nie coś w stylu, tylko po prostu różne masła. O, aż po prostu y, cieknie mi ślinka. Co ja tu wzięłam? Wzięłam e, takie czekoladowe z orzeszkami. Ja lubię te wszystkie chrupiące. Tak samo na przykład jak jest masło orzechowe, takie po prostu jak się gdzieś tam dodaje do jakichś mieszanek czy do białka, to ja lubię em, też to crunchy. Głośno było. I tutaj jest, słuchajcie, kokosowe. O, kto nie lubi Raffaello? O, bez dodatku cukrów. Mm.
O, jakie kokosy. Normalnie, normalnie wiórki kokosowe. Ale będziecie narzekać, że wam narobię smaku. Sorry, ale uwierzcie mi, że ja też od dawna chciałam tego spróbować. Wow. Normalnie, o tutaj. Normalnie zdrowsza Nutella. Mm. To jest lepsze niż Nutella. To smakuje jak normalnie jak Snickers. I mam jeszcze jedno. Może tak nie będę otwierać, co? Jednego chociaż. Mam jeszcze e, biała czekolada i też orzeszki. O ja. Mm. Ja sobie robię na przykład takie potreningówki, wiecie, po treningu mm, powinno się wypić w jakimś tam czasie e, białko. Nienawidzę takiego białka płynnego. To jest obrzydliwe. Każdy, każdy smak w formie płynnej jest ohydny dla mnie. Ale są na to oczywiście alternatywy. Można sobie po prostu, nie wiem, czy z kaszką manną, czy z owocami zrobić sobie taki krem i na przykład do, do owoców mm, dodać, no to, no bo to nie musi być e, płynne. Ale niestety często może być problem e, z białkiem, no bo robią nam się dziwne różne rzeczy na skórze na przykład, tak? Niektórzy mają nietolerancję, e, różne są problemy. Także wiecie, mnie, te, mnie to też nie ominęło i właśnie to jest białko niby Dane. Znamy Dane. E, niby, który ma, e, który właśnie zawiera enzym, jest po pierwsze bez laktozy i zawiera enzym tra- trawienny, czyli generalnie nie powinno być tych wszystkich e, problemów. No zobaczymy. O, jest, że bez laktozy, pitu pitu. Białko przyczynia się do wzrostu masy mięśniowej oraz pomaga w jej utrzymaniu. Tak. No i oczywiście tam różne smaki. Zobaczymy. Jeżeli rzeczywiście nie ma tych wszystkich efektów ubocznych, no to, no to będzie super. Biała czekolada i e, maliny. Oczywiście smaki, jakie tylko kto lubi. I wzięłam, e, słuchajcie, tak na, na wypróbowanie po prostu. Co to jest? Pralinki. Normalnie pralinki w kształcie serduszek. Cztery sztuki. Nie będę teraz chyba próbowała, o, ale takie po prostu słodycze, bo już potem już mi się nie chce. Bardzo jest to słodkie. Także jeszcze w gratisie dostałam e, chlebki proteinowe. To takie, wiecie, chrupkie pieczywo fit typu te waza. Nie, to chyba już każdy zna. Także to Wam chciałam właśnie pokazać. E, fajnie, fajnie, fajnie. Jutro będzie dobra potreningóweczka. A teraz zabieramy się. Tak? Zbieramy się na spacer, Morisko? Jeszcze jedna rzecz, co ja mówię, że koniec, słuchajcie. Nowość, nowość Zoflora w takiej formie, od razu gotowe, z dozownikiem. Bardzo fajny w ogóle ten spryskiwacz. E, tutaj mam akurat rabarbar. Pięknie pachnie, bardzo intensywnie i naprawdę utrzymuje się, zostaje na, na przykład blat wczoraj e, czyściłam. Ostatnio mi koleżanka o tym powiedziała, że to jest. Ja to kupiłam w B and M, B M? W różnych sklepach, bo ona kupiła w innym. Także generalnie chciałabym wam, wam dać znać, że jest coś takiego, można kupić. Słuchajcie, trzeba wypróbować. Duża butla, osiemset mililitrów, nowość, pięknie pachnie, naprawdę fajnie, fajnie, bo jest taka intensywna, naprawdę. Myślałam, że może być słabsza, ale jest naprawdę fajna, intensywna i piękny zapach. Taki zadowolony, że przyjechał. Gdzie przyjechałeś? Nad jeziorko. Takie tutaj jest małe, ładne jeziorko. Obejdziemy je, co? Chyba go zatkało. Chodź. Chodź. Pokaż, jaki jesteś wycięty. Chodź, pokaż. Pokaż tutaj ciociom. Chodź, poczekaj. Poczekaj. <laughs> Czekaj. Patrzcie, jak go wycięli. No i tutaj tą firanę. O, tutaj ma taką plamkę. Firanka. Też niestety wycięta. Tam brzuchol wycięty. Troskę i tutaj jeszcze gdzieś ma. O, tutaj. O. Tutaj to akurat prawie nie widać, ale fajnie w takim miejscu mieszkać. Zobaczcie, jakie tutaj są ładne domy. Całe osiedle. Takich bloków tutaj akurat jest sporo. O, bo tam widać w tle też dwa, trzy. Ale generalnie na takich nowych osiedlach to tak wydaje mi się, że jest mniej. Więcej jest domków jednorodzinnych. Zobaczcie, ładne, wszystko zadbane, nowoczesne, czyli rzadkość. Od razu tutaj dużo zieleni. Akurat jest teraz school run, więc ludzie wracają z dziećmi. I jest jeziorko po prawej. Dziecko się cieszy na widok Morisa. He's so tiny. O, i zobaczcie, jak fajnie. Tam też po drugiej stronie widać. Oj, Morris mnie ciągnie. Moryś! I tutaj macie jeziorko. Po drugiej stronie też widać nowe domy. Słychać tam po lewej stronie też coś budują. Słychać jakieś odgłosy budowy. O, tam są łabędzie. Chodź, idziemy. Fajnie, takie małe jeziorko. Ciekawe, czy to jest tam jakieś zejście. Dopiero co się pluskał i moczył, a teraz już się suszy. <laughs> No.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down.
Morris! Morris się wycwanił. Poszedł do cienia. <laughs> Siedzi za mną, żeby w cieniu było. Morisek! Podoba ci się? Morris! Patrzy teraz na psy. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, mordeczko ty moja? Mordeczko ty moja powycinana. Hi, wycinanka. Ale pogoda. Szkoda, że trawa tak w tyłek kuje, to bym sobie usiadła. Ale są takie suche źdźbła. O, i to jest takie sztywne, kujące. <laughs> Jak tam nurkują tyłkami do góry. Coś tu jest w tych krzakach. O, kolejny. Co ty byś chciał? Co ty byś chciał, co? Ach, Jezu. Pićku? Mamy pićku w samochodzie. Mamy pićku, damy pićku. Jeszcze tak wam pokażę. Zobaczcie. O, znowu świeci słońce. Tak wyglądają tutaj nowe osiedla. Naprawdę ładnie to wygląda. Wszystko jest nowe, czyste, zadbane, nie ma grzyba, nie ma jakichś śmieci. No zobacz, nawet takie domki. Ładnie to wygląda. Mały ogródeczek z przodu. O, dużo zieleni. Często są gdzieś na przykład pod miastami, albo z jakimś dostępem do jeziorka, do rzeczki, czy, czy obok są pola. Ładnie to, naprawdę. Jeżeli ktoś nie zna Anglii i myślał, że Anglia to tylko syf, <laughs> no to nie tylko, no generalnie nie tylko. Naprawdę, są też fajne miejsca, są takie nowoczesne osiedla. Kiedyś jakoś, moment, kiedyś też sobie nie zdawałam sprawy z tego, że takie rzeczy to istnieją, a potem przypadkiem zupełnie wjechaliśmy w jedno z takich osiedli i się zakochaliśmy. Że to wygląda po prostu fajnie, tak po naszemu. Już przyszliśmy do samochodu, tak? Pieseł taki strasznie zmęczony. Słuchajcie, przypomniał mi się jeszcze jeden komentarz, który dostałam jakiś czas temu od jednej z was. A to już dawno temu było, że dzięki temu, co ja nagrywam, dzięki tym moim filmom i temu, że gdzieś tam, teraz może trochę rzadziej, ale to nadrobimy, e, że rzeczywiście gdzieś tam, wiecie, chodzimy, jeździmy w różne miejsca, e, to, to ta osoba napisała, że dzięki mnie tak naprawdę poznaje drugie oblicze Anglii i Londynu, no bo właśnie kiedyś jej się wydawało, że Londyn to jest takie miejsce brudne, I generalnie to jest miejsce brudne. <laughs> No, no taka prawda, tak? Londyn to jest takie miasto e, przeciwieństw, skrajności. Są i dzielnice bardzo bogate, piękne, naprawdę takie, wiecie, gdzie po prostu z zewnątrz ta fasada domu wygląda na, na, na bogactwo, tak? E, ale są też takie, gdzie rzeczywiście jest brud, smród, ubóstwo, e, nie wiem, zbrodnie, przemyt, po prostu jest niebezpiecznie, jest obskurnie, jest śmierdząco i strasznie. I rzeczywiście tak jest. Ja nawet powiedziałabym, że chyba jest więcej takich miejsc, e, ale no, jeżeli chcecie się gdzieś wybrać w jakieś ładne miejsce, no to normalne, że pojedziecie na Chelsea, a nie na, nie wiem, co to jest za dzielnica, gdzie jest ten dom, co straszy. E, ojejku, jest taka na pół Enfield, o, a nie, a nie, nie pojedziecie na Enfield, czy tam do Enfield. E, także, ej, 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 ej. Także tak to wygląda, tak? Jest dużo takich ładnych miejsc. Rzeczywiście ym, są nowe osiedle, one są fajne, takie naprawdę nowoczesne i inne niż, y, niż te stare miejsca. Boziu, jak mojemu psu gorąco. A pomyślcie sobie, jak tu będzie pięknie przed świętami, podczas Vlogmas. No, pomyślcie sobie. Eee, ile tu będzie światełek, pewnie jakiś ozdób, jakichś różnych wymysłów, choinek i takich rzeczy. Będziemy jeździć. Będziemy jeździć. A teraz jedziemy do domku, tak? Czy nie? Klasnęłam, to przestał ziać. Dzień dobry, dzień dobry. Stwierdziłam, że dzisiaj Wam muszę pokazać moje śniadanie. Właśnie jestem w trakcie. Zrobiłam sobie tam jeszcze drugi mi się naleśnik smaży, ale tutaj mam naleśnika. Zobaczcie, co jest w środku. Mm, jakie to jest dobre. Naleśnik z mąki ryżowej. Do tego e, zrobiłam taki krem e, z białka. To wszystko to, co wczoraj e, Wam pokazywałam. Białko, do tego ten krem. Jakie to jest dobre. Naprawdę, wczoraj to dawałam Jurkowi i on mówi, ja normalnie lepsze niż te wszystkie Nutelle. I do tego dodałam jeszcze dżem. To też jest po prostu przepyszne, naprawdę. I taki wyszedł mi oto piękny naleśnik. A stwierdziłam, że Wam pokażę właśnie moje śniadanie dzisiaj. Witajcie ponownie, moi drodzy. Znowu przychodzę tutaj do Was. E, ostatnio Wam pokazywałam moje śniadanie, ale te rzeczy są pyszne. Te wszystkie dżemy. To jest naprawdę genialne. I to jest taka zawsze, wiecie, taka zdrowsza wersja. Także jeżeli macie ochotę, to spróbujcie. I słuchajcie, teraz właśnie, koniec ze zdrowymi rzeczami, wybieramy się na randkę i pomyślałam, że pokażę Wam, co mam na sobie. Czekam właśnie na Jurka. On lada moment y, ma wrócić, też mu naszykowałam ubrania, on się tylko przebierze i idziemy po prostu taką, wiecie, no wieczorkiem coś zjeść, no nazwijmy to randką po prostu. E, I pomyślałam, że powiem Wam o wszystkim, co mam tutaj na sobie, to są nowości. Ja już po prostu, ja wiem, kto mi napisze wiadomość.
Wiem, kto mi napisze wiadomość o treści. Wiedziałam! Wiedziałam! Czekałam <laughs> na to, żebyś pokazała, co wybrałaś. To właśnie o czym mówię, mówię o tych y, górnych ubraniach. To jest y, nowa kamizelka razem z tym paskiem. Ona przychodzi w komplecie z paskiem y, od Karen Millen z najnowszej y, kolekcji. Pod spodem jest oczywiście też koszula z tej samej y, kolekcji. I słuchajcie, ta koszula ma piardyliard guziczków, ale dałam radę, takie troszkę większe rękawy. Cał, całkiem śmieszna, tak fajnie wygląda, a ta marynarka, bo już tak naprawdę to jest chyba trzecia, ona jest w ogóle z innego materiału, jest taka ym, delikatniejsza, taka cieńsza, bardziej, tamte są troszkę sztywniejsze po prostu, a ta jest taka fajna, bardzo mi się podoba, naprawdę. E, Ale powiem wam, że nie spodziewałam się, bo tak jak ją zobaczyłam na stronie, na tych zdjęciach, to tak pomyślałam, hmm, może nie, ale ten materiał do mnie przemówił, także to wam pokazuję. Czy ona ma kieszenie? Chyba ma, ale ma chyba nierozprute. O, i tu jeszcze guzik jest zapasowy. Zaraz go muszę odciąć. Do tego mam dżinsy po prostu, żeby już nie było zbyt oficjalnie, to mam czarne dżinsy. To są dżinsy, też wam zostawię koniecznie, jeżeli potrzebujecie fajnych czarnych dżinsów. Jak widzicie, cienki materiał, bardzo elastyczne, bardzo wygodne. I to są dżinsy, które przypominają mi o mojej młodości. Kupiłam je w butiku internetowym M D E Studio? O, coś mnie gryzie. M D E Studio jakoś tak, na Facebooku są. Za pięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest taka firma, która pamiętam czasy mojej młodości, jak ja chodziłam do szkoły, słuchajcie, w małych miastach nie było galerii handlowych. E, I po prostu mieliśmy takie małe sklepiki, wiecie, gdzie gdzieś tam, no nie wiem, z Łodzi czy spod Warszawy przywozili ludzie ubrania e, i sprzedawali właśnie w takich e, sklepikach. I to są te same dżinsy. One są genialne, ja je po prostu uwielbiam. To jest firma chyba Goodies, jakoś tak to się nazywa. Jestem pewna, że jak byłam w liceum czy w gimnazjum, bo ja byłam gimbaza, to miałam te same spodnie, naprawdę. I w ogóle jak one leżą, zobaczcie, że one nie odstają w ogóle tutaj w kostce. Coś tam mi wisi teraz, jakiś um, kłaczek. Nie, to po prostu nitka zwisa z tych spodni. Także naprawdę, jeżeli potrzebujecie czarnych spodni, pięćdziesiąt dziewięć złotych, one są w różnych innych kolorach. Bardzo, bardzo fajne, bardzo wygodne, naprawdę, naprawdę są super. E, już je, ja już je mam tak w ogóle parę ładnych miesięcy, naprawdę. Pół roku to jest minimum, a nawet bym powiedziała, że więcej. E, także, także naprawdę nie spierają się, kolor jest nadal czarny, nigdzie tam nie uwierają, super. Przejdźmy dalej, buty Manolo Blahnik. <laughs> E, I do tego wezmę chyba czarną torebkę, no bo jest taki e, czarno-biało-szary outfit, więc myślę, że ona będzie pięknie pasować. I co? E, jeszcze wam, o, to na razie odstawię. E, tu wam powiem o perfumy. To dzisiaj użyłam tych, to jest Miss Dior Rose and Roses i znalazłam, e, słuchajcie, swoje, znaczy znalazłam, tutaj tego mi brakuje, e, a to gdzieś jest.
Może nawet gdzieś tutaj. O, jest. No, trzeba to przyczepić, będzie ładniej. Znalazłam swoją biżuterię. Znaczy ona po prostu była w komodzie i tak jakoś ostatnio coś tam szukałam czegoś i e, pojawiło mi się i może bym tak jakąś bransoletkę wzięła. Patrzcie, mam pandorki. Tylko że mm, mam tu gdzieś taką złotą. Mam cię, czy cię nie mam cię? Uuu, tutaj by trzeba było zrobić porządek. Nie, no mam gdzieś taką złotą bransoletkę jeszcze. Bo ja nie noszę tego wszystkiego, bo ja się boję, że mi to zegarek podrapie. Także... No zaraz sobie tutaj przejrzę, zobaczę, co tam jest. E, także tak wyglądam. E, I cóż, i uciekamy coś zjeść dobrego. Znalazłam mój złoty zegarek. O nie, nie widać go, zegareczku. Widać? O, teraz widać. <laughs> Tak, to jest złoty zegarek, który mam już od wielu, wielu lat. E, to jest Elixa i słuchajcie, mm, założyłam go, ale on miał godzinę polską, czyli był godzinę do przodu ustawiony e, i nie wiem, czy wiecie, kiedyś to słyszałam, już nie wiem, kto to mówił, czy to jakiś taki po prostu zabobon, że jak przestawiacie zegarek, to nigdy nie cofajcie czasu. Tylko ja miałam tylko godzinę, więc musiałam cofnąć o godzinę i musiałam, wiecie, przelecieć do przodu, tak jakby coś, coś to jest, jakiś, jakiś zabobon, nie wiem, nie wiem, co to tam e, znaczy dokładnie, ale wiem, wiem, że tak jest, żeby właśnie nie cofać czasu, tylko nie cofać do tyłu. <laughs> Tylko do przodu. <laughs> Tak, to wam chciałam pokazać. O, i założyłam jeszcze, znowu się teraz nie sfokusuję. No, założyłam jeszcze takie trzy bransoletki. To mi kiedyś Jurek kupił, ale... O, widzicie, one są w różnych e, odcieniach, e, ale na moje mm, nadgarstki one są po prostu przyduże. A to jest, był najmniejszy rozmiar oczywiście. Ale założyłam. Ja mało noszę biżuterii, nie wiem dlaczego. Kiedyś nosiłam więcej, potem mam dwie bransoletki z Pandory i tak naprawdę dużo mam tych charmsów, a nie noszę od czasu, jak mam ten zegarek tego Apple Watcha, bo boję się, że go podrapię.
Pięknie. Gdzie jesteś?
A myślałam, że będzie dużo ludzi, a tu jest tak... Być może, że to, nie wiem, że to za późno już? Bo oni tutaj lubią tak wcześniej przychodzić, nie?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Ale jaką mamy... <gasps> Przykleiłam się do czegoś, albo coś mnie po prostu... Albo tylko nie pająk. Tu mamy taką przystaweczkę. Oczywiście oliwki są moje. Nie żebym była jakąś fanką, ale zjem.
Mhm.
E, wodospad. Dawno nas tu nie było, bo to było zamknięte przez trzy tygodnie, także wróciliśmy dzisiaj.
No.
Czekamy, zamówiliśmy sobie wino. Zamówiliśmy sobie talerz takich przystawek, bo tutaj nie mają kuchni, tylko takie same przystawki, także...
Mhm.
Ale to jest tak dobrej jakości. Musimy w końcu zapytać, gdzie oni kupują te takie krążki.
Wiesz, które? One są najlepsze tutaj.
Mhm.
Muszę to zobaczyć.
Dobrze.
Pokaż swój zegarek, bo pokazywałam im, że znalazłam swój sprzed lat. Pokaż swój. Patrzcie.
Dziurka grzebulka.
To jest zegarek, który Jurek miał, jak się poznaliśmy.
On już, on już trochę przeszedł ten zegarek swoje, trochę tak, już jest naruszony zębem czasu.
No.
Nie, no jest to.
Ale jak się poznaliśmy, to Jurek zawsze chodził w czarnych spodniach, takich materiałowych, nie w dżinsach, tylko w czarnych spodniach. Zawsze miał klucze e, na takiej długiej smyczy i ta smycz mu zawsze wystawała z kieszeni. Pamiętasz?
Tak.
I miałeś ten zegarek. Pamiętam, że jeszcze używałeś e, zapachu Wooda. O, coś, coś pyta. E, I to wszystko takie były rzeczy, które mi się kojarzą z początkami. Ten zapach, ta smycz.
Mhm.
O, idzie jedzenie. Dobra.
Już?
No. Dostaliśmy właśnie talerz. Wydaje mi się po pierwsze, że czekaliśmy troszkę dłużej, ale moim zdaniem mamy o połowę więcej. Bo nigdy nie mieliśmy aż takiej ilości.
Nie no, nie, no jest, tak jak było zawsze.
Ale zobaczcie, jak to wygląda pięknie. Tego nie ruszymy, bo ani Jurek, ani ja niestety nie lubimy selera. Ale mamy figę. I jestem ubo- <laughs> uboga w doznania, ale ja chyba tego nigdy nie próbowałam, dlatego tym bardziej się cieszę, że tutaj jest, bo wygląda pięknie.
Z makiem. Też bo nam ser spływa, no.
Serek kozi, tutaj jest taki, o, taki płynący ser. Tutaj jest następny, cztery rodzaje sera różne.
To jest jakiś cheddarek chyba, czy coś, a to jest taki pleśniowy.
Tak. I tutaj mamy szynkę.
To jest rice crackers, salted rice crackers, czyli solone krakersy ryżowe.
Mhm.
Tu są takie jakieś stripsy.
I mamy też różne takie typu.
Bułeczki prażone, patrzcie, jakie takie chipsy z bułki pokrojone.
Nie, no genialne to jest.
Naprawdę fajna rzecz. To sobie nabierasz na przykład o serka.
Tak, super. I to jest taka ilość, tak. <laughs>
Coś to jest, o, i jesz.
Tak. Akurat ilość jest idealna, tak żeby się naprawdę najeść. I jeszcze dodatki typu tutaj coś mamy, także super.
Mhm.
Życzcie nam smacznego.
I have no idea who I'm waiting.